Pięknych ludzi, znajomych i nieznajomych w dziewiątej części Elden Ring. Idziemy dzisiaj do bossa w katakumbach Czarnego Noża. I gdy ja się nawalczyłem z tym gościem, żeby zdobyć jego zbroję, z godziny albo półtorej godziny, nie? Tylko do miejsca łaski, do niego, do miejsca łaski, do niego. O matko boska. No a najlepsze jest to, że gdy ją w końcu zdobyłem, tą zbroję, ona mi się nie spodobała i chodzę w tej, do której się przyzwyczaiłem. Ale o matko, jestem uparty jak cholera, nie? Jak czegoś nie mogę zdobyć, to po trupach, ale kurczę zdobędę. Znaczy może nie po trupach, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, idziemy do bossa. Nie mam pojęcia, co tu nas czeka. Nie wiem, dlaczego się kłaniasz, ale dobra. Oddajesz szacunek bossowi. Szanuję. Dobra, idziemy. Co to jest? O fuck. O fuck, fuck, fuck. Ja jebie. Zajebiście. O szlak. Dobra, boss jest prosty, ale w cholerę ma szkieletów wokół siebie. O. A problem ze szkieletami jest taki, że gdy ich zabijesz, musisz ich zabić jeszcze raz. Bo po pewnym czasie wstają. Cholera jasna. A moja postać nie jest zbyt mobilna. Fuck. Dobra, na raz. Nie wiem, czy on będzie z powrotem te szkielety Co jest? Przywoływał czy nie? Zajebiście. Ej, no bez jaj, nie? Lecz się, lecz się. Co, zginiesz czy powstaniesz? Pewnie, że powstaniesz, kurde. Joj! Dobra, to przywołuję. Zapomniałem o wilkach w ogóle, nie? No właśnie. On powstaje po pewnym czasie. Uuu. Ty no, boss nie jest trudny, ale cholera jasna. Spadaj. Ale te szkielety to jest po prostu jakaś tragedia, nie? To są moje wilki. Dobra, przywołujemy je na początku. Może one chociaż trochę odwrócą jego uwagę. No zajebiście odwrócił uwagę. Ja jebie.
No bez jaj, no. Jest. Pierdzielę, nie? Był banalnie prosty, ale kurde. 3,5 tysiąca tylko za niego dostałem. Boże, wielki Bóg zapłać, bo mi się z nim męczył nie wiem ile. Jakim cudem ja się zmęczyłem z nim tyle czasu? Nawet nie zauważyłem, czy coś za niego dostałem, czy nie. Jakiś czar chyba. O, stary. Się wystraszyłem. Dajcie coś cennego. Morowe korzenie. Do tej pory nie wiem, do czego ich używać. Po pierwsze prawo. Cholera. No boss banał, ale te szkielety to nie wiem. Napsuły krwi, dosłownie. Dobra. Kolejny boss za nami. Szczerze to nie pamiętam, jak on się nazywał. Bo nie spojrzałem. Spadaj. No. Kolejny boss za nami. Dziewiąty chyba. A ty gościu się bujaj. Tyle czasu na ciebie zmarnowałem. Dobra, dziękuję za oglądanie części dziewiątej. I w dziesiątej kolejne starcie z kolejnym bossem. To wam. Dobra, dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w części dziesiątej. Na razie.